Na pewno tyle, że spotkanie było wyrównane. W bardzo prosty sposób straciliśmy dwie bramki, które tak naprawdę, jak już mówię po raz kolejny w wywiadzie, że szybko głowa nam spada, jak mamy jakąś małe niepowodzenie, no i, no i co? No i teraz było tak samo. Dobrze, że, że potrafiliśmy zareagować i wrócić, bo mieliśmy z tym problem. Udało się strzelić cztery bramki, więc tak naprawdę cieszymy się z małych rzeczy na teraz, bo wiadomo, że w przyszłym sezonie będziemy grali w pierwszej lidze. Małe rzeczy były, z których się cieszymy. Wierzę, że w ostatnim spotkaniu tutaj u nas w hali wygramy i, i w końcu kibice będą mogli znowu się uśmiechnąć i będziemy mogli być szczęśliwi.
Wiedzieliśmy, w jakim składzie personalnym dzisiaj przyjedzie Bochnia i, i liczyliśmy na to mocno, że, że będziemy w stanie to wykorzystać. Myślę, że mecz mocno wyrównany. W drugiej połowie już postawiliśmy wszystko na jedną kartę, poszliśmy wysokim pressingiem, na koniec wycofaliśmy bramkarza. No ale niestety nie udało się, przegrywamy, przegrywamy pięć do czterech. Będziemy szukać punktów w ostatnim meczu, żeby godnie się pożegnać z Futsal Ekstraklasą.
Yeah, uh, <laughs> hard match, definitely. Not normal situation for us. Three suspended players, uh, uh, Wędzony sick, and in the first half two players got uh, problems with head, some blood, something.
To był zdecydowanie trudny mecz. Znaleźliśmy się w niecodziennej sytuacji trzech zawieszonych zawodników, Wędzony chory, na dodatek w pierwszej połowie dwóch zawodników ucierpiało i nie mogli kontynuować gry.
Uh, Prokop did, couldn't play second half. Definitely hard match, and uh, I really need to say congratulations, congratulate to my players.
Tak więc zdecydowanie było to ciężkie spotkanie i muszę pogratulować moim graczom. Każdy oddał dzisiaj wszystko, co miał. Ostatnie trzy cztery minuty z powodu zmęczenia nie potrafili już wystać na boisku, nie potrafili chodzić.
Every of them today give everything. The last three, four minutes they couldn't stay on the feet, they couldn't walk.
Może mogliśmy zakończyć ten mecz wcześniej, ale w końcówce Sośnica była bliska zdobycia bramki wyrównującej.
Uh, I expected hard match. Maybe we could broke that on five two, maybe three one broke two, that it will be easier.
Może mieliśmy trochę szczęścia, ale jeśli stracilibyśmy tutaj dwa punkty, musiałbym powiedzieć dokładnie to samo.
But in the end, definitely Sośnica could score to take the point.
Złożyć gratulacje moim zawodnikom z powodu ich wielkiego zaangażowania.
Maybe we had some luck on the finish of the match, but definitely if we lose two points here, if they finish five five, I really need to say the same. Congr- congratulations to my players.
Bardzo ciężki mecz dla nas, gdyż mieliśmy duże braki kadrowe poprzez kartki. Adam Wędzony chory od meczu tak naprawdę z, z Legią Warszawa. Spodziewaliśmy się tutaj walki, ponieważ Sośnica, wiadomo, nie walczyła już o nic, ale u siebie na hali zawsze każdy gra do końca. Mimo problemów swoich pokazaliśmy jednak, że w okrojonym składzie damy radę wygrać każdy mecz.